Dzień dobry, nazywam się Robert Rozpędzichowski, jestem dyrektorem Farnella na całą Europę. I tutaj przedstawiamy się na tym targu jako, że reprezentujemy ponad 4000 naszych dostawców i oczywiście od wejścia na polski rynek 3 lata temu prowadzimy większością naszego biznesu przez naszą stronę internetową. Tutaj mam też przedstawicielkę naszego kraju, pani Aneta Grabowska.
Witam serdecznie wszystkich. Bardzo się cieszę, że mamy możliwość przedstawienia naszej oferty. Jesteśmy bezpośrednio już trzeci rok na targach i prezentujemy się jako firma katalogowa, która posiada ponad 500 tysięcy produktów w swojej ofercie. O tyle to są dobre dla nas targi, ponieważ wiadomo, że utrzymanie ruchu automatyka przemysłowa potrzebuje bardzo szybko elementów. My dostarczamy je w ciągu 24 godzin. Ponadto mamy na swojej wystawie naszych dostawców. Dzisiaj jest to Molex, był też Texas Instruments, a także NXP i prezentujemy również nasze najnowsze produkty, jeśli chodzi o automatykę przemysłową, czyli różnego rodzaju urządzenia do pomiarowania, a także produkty z zakresu automatyki przemysłowej. Jest nam bardzo miło gościć naszych klientów.